Witam wszystkich. Mamy dzisiaj na stanowisku numer jeden B M W X siedem czterdzieści D. Jest to model z silnikiem B pięćdziesiąt siedem T trzydzieści T trzy G zero siedem. Jest to maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Pojazd aktualnie ma około czterdziestu sześciu tysięcy przebiegu. Na tą chwilę naszym dzisiejszym zadaniem będzie wymiana okładzin, jeżeli chodzi o oś tylną. Mamy tutaj już końcówkę, końcówkę klocków, pojawił się komunikat. Zmierzymy sobie jeszcze tarczę, ale na tą chwilę tak wizualnie widzę, że minimalny rancik, także raczej minimalnej grubości tarczy jeszcze, jeszcze nie przekroczymy, także wystarczy wymienić same okładziny. Autko ma swoją masę, także bardzo ważny układ hamulcowy. Nie wolno bagatelizować żadnych kontrolek, komunikatów. A tak z ciekawości rzucimy sobie okiem, jeżeli chodzi o komorę silnika, ponieważ jest to naj, najnowsza konstrukcja, jeżeli chodzi o, o silnik B pięćdziesiąt siedem. Mówię, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tak to wygląda. Zobaczcie sobie, ile tutaj jest układów, jeżeli chodzi o ekologię. Mamy D P F-y, AdBlue, układ recyrkulacji spalin. O, tutaj widzę, że jest poprawiona konstrukcja. Ostatnio mieliśmy autko z dwa dwa jeden, jeżeli chodzi o bardzo podobny, podobną konstrukcję. I tutaj był problem z przewodem doprowadzającym ciśnienie oleju do turbosprężarki. Była nieszczelność tutaj przy zakuciu i jak zamówiliśmy, przewód już był poprawiony właśnie tej konstrukcji, a tutaj już w oryginale, w oryginale już jest zrobione w ten sposób, czyli, czyli ten przewód no fabrycznie już był wadliwy, ponieważ źle było zakute i, i była nieszczelność. Tutaj już jest fajnie to zrobione. Jeżeli chodzi o układ chłodzenia, no to skontrolowałem i jest mniej niż minimum, jeżeli chodzi o poziom płynu chłodniczego, czyli no, do końca B M W lekcji nie odrobiło. Poinformujemy właściciela. Jeżeli chodzi o to, co znajdziemy, zrobimy taką na szybko taką kontrolę. A jeżeli chodzi o układ dolotowy, no to z czasem na pewno te układy też będą kwalifikowały się do czyszczenia. No przy przebiegu czterdziestu sześciu tysięcy na pewno jeszcze to nie będzie. Układ dolotowy jest wykonany już z kolektor jest aluminiowy, stopu aluminium. Całkiem inna konstrukcja, jeżeli chodzi o, o nastawniki od recyrkulacji spalin. O, jeżeli chodzi o chłodniczkę, też są, też są inne te aktuatory. Tutaj widzimy, też jestem bardzo ciekawy, czy poprawili ten problem, jeżeli chodzi o czujnik ciśnienia i temperatury paliwa, który znajduje się tutaj. Wymiana też będzie bardzo utrudniona. Z ciekawości zobaczyłem sobie, no to na montaż, demontaż kolektora jest przewidziane jedenaście godzin plus czyszczenie, także no też na pewno tanio nie będzie. No i mówię, serwisowanie może nie będzie jakimś problemem, ale jeżeli chodzi o naprawy, no to na pewno będzie to nie lada wyzwania, wyzwanie na, dla, dla mechaników.
Podejrzewam, że do większości jakichś czynności takich poważniejszych, no to trzeba będzie demontować silnik. Chociaż X siedem akurat to jest model, który ma potężną komorę silnika, także mam nadzieję, że w tym modelu akurat będzie, będzie większość rzeczy można zrobić na, na aucie, ale, ale no w niektórych innych modelach też były montowane, gdzie jest mniejsza komora silnika i będzie to już na pewno bardzo utrudnione, a myślę, że wręcz niemożliwe. Także skorzystamy z okazji, rzucimy sobie okiem. Autko jeszcze jest bardzo świeże, także dwudziesty trzeci, no to w sumie pojedyncze sztuki serwisujemy, ale już przygotowujemy się, bo kwestia czasu, aż po prostu będą do nas przyjeżdżały i wolimy sobie po prostu poznać i zaznajomić się dużo wcześniej, żebyśmy byli przygotowani na, na takie wyzwania. Chętnie podejmujemy się takich prac. Tak to wygląda. Autko naprawdę prezentuje się jak taki mały czołg, <laughs> że tak powiem. Przechodzimy do wymiany okładzin. Jedziemy na jazdę testową i generalnie dzisiaj to będzie wszystko. Pozdrawiam wszystkich, obserwujcie nasze media społecznościowe, żeby być na bieżąco.